Międzynarodowe Centrum Edukacji o Auschwitz i Holokauście w Państwowym Muzeum Auschwitz-Birkenau oraz Centrum Badań Holokaustu Uniwersytetu Jagiellońskiego zorganizowały ogólnopolską konferencję naukowo-dydaktyczną pod tytułem Auschwitz i Holokaust – dylematy i wyzwania polskiej edukacji.
Przede wszystkim chodziło nam o podsumowanie dorobku w tej dziedzinie od czasu, kiedy Holokaust został wprowadzony do programów nauczania jako obowiązkowy temat. Stało się to w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym wraz z reformą systemu szkolnego i od tego czasu bardzo dużo się zmieniło, więc chcemy zarówno podsumować ten okres, jak i zastanowić się, co należy jeszcze zrobić, w jakim kierunku pójść, co zmienić w przyszłości.
Uczestnikami konferencji byli nauczyciele szkolni i akademiccy z całej Polski.
Spotykają się ludzie, którzy na co dzień i teoretycznie, i praktycznie zajmują się tym zagadnieniem. I właśnie zderzenie tych dwóch wizji, tego, co jest najnowsze w historii, ustalenia historyczne, dydaktyka uniwersytecka, połączenie najnowszych metod, trendów w świecie z tym, co robią ludzie w konkretnych szkołach, w miejscowościach rozsianych po całym kraju. To jest bardzo istotne. Czyli wymiana doświadczeń to jest coś najistotniejszego na tej konferencji. Myślę, że za ileś lat znowu będzie taka konferencja. Zobaczymy, co przyniesie, przyniesie, przyniesie czas, być może jakieś nowe możliwości poszerzające dostęp do źródeł, szersze niż dzisiaj, chociażby w kontekście baz danych online, muzeów, które są dostępne w internecie.
Przez wiele lat, praktycznie do lat dziewięćdziesiątych, były dwie narracje związane z Auschwitz. Jedna obowiązująca w Polsce i traktowano wtedy Auschwitz jako główne miejsce pamięci, czy też martyrologii narodu polskiego. Natomiast druga na, za granicą na zachodzie, gdzie Auschwitz utożsamiano głównie z Holokaustem. I teraz próbujemy te dwie narracje ze sobą połączyć. Zastanawiamy się nad dylematami związanymi z różnymi interpretacjami tego miejsca, z różną symboliką, w jaki sposób ta symbolika oddziałuje na edukację oraz związane z tym wyzwaniami i dylematami na przyszłość.
Organizatorzy podkreślili znaczenie Oświęcimia jako miejsca edukacji.
Miasto to jest wyjątkowym ośrodkiem spotkań, wyjątkowym ośrodkiem edukacji i to nie tylko edukacji historycznej, nie tylko uczymy się tutaj, nie tylko wymieniamy poglądy na temat historii Auschwitz i Holokaustu, ale również mówimy o wartościach, które są tak niezwykle istotne w dniu dzisiejszym i które są tak niezwykle istotne w wychowaniu młodego pokolenia. To, że obrady toczą się w Centrum Dialogu, to, że obrady toczą się w Międzynarodowym Domu Spotkań Młodzieży, ale równocześnie w Muzeum i Miejscu Pamięci Auschwitz-Birkenau, samo w sobie jest niezwykłą wartością edukacyjną i humanistyczną.